Cześć, z tej strony Agata. Witam Ciebie w kolejnym poranku. Chwyć swoją Biblię, chwyć swój miecz, otwórz notatnik, otwórz swoje serce i zaczynamy. Ta poranna seria ma za zadanie nas rozruszać tak duchowo, modlitewnie, skupić naszą uwagę na Bożym Słowie, ale oczywiście nie jest pokarmem wystarczającym, więc tak jak zawsze zapraszam Cię do tego, byś po obejrzeniu tego filmiku spędził trochę czasu z Bogiem i pozwolił Jemu mówić do Ciebie. W ciszy, w samotności, kiedy nikt tutaj już nie będzie nawijał, po prostu pozwól Jemu do siebie mówić i będziesz zdziwiony, jak wiele rzeczy Pan Bóg będzie wkładał w Twoje serce, w Twoją głowę. Zapisuj to, zapisuj te wszystkie rzeczy i Pan Bóg będzie Ciebie prowadził. Dzisiaj otworzymy sobie Ewangelię Marka, 7 rozdział. Przeczytamy pewną historię, która jest niezwykła, jest wspaniała, ale co ciekawe, odnosi się również do naszego życia. Czasami są takie fragmenty w Piśmie Świętym, które wydają się, że są jedynie historycznymi zapisami jakichś zdarzeń w przeszłości, które kiedyś tam dla kogoś miały znaczenie, ale nie teraz, przecież w XXI wieku w Polsce, tu gdzie ja mieszkam, w małej miejscowości, a okazuje się, że Bóg właśnie chciał, żeby w Jego Słowie były umieszczone te historie, bo one cały czas mówią i nas pouczają. I ta historia dotyczy głuchego, który miał trudności z mówieniem. Jeżeli nie słyszysz, to też jest tobie ciężko mówić. Nie słyszysz tego, co mówisz, nie wiesz, czy dobrze, poprawnie wypowiadasz słowo, nie masz feedbacku, że tak powiem, nie masz tego komunikatu zwrotnego od kogoś, żeby wiedzieć, czy ktoś ciebie zrozumiał, więc nie wiesz, czy możesz poprawić swój język, tak, i lepiej coś wypowiadać. Więc ten człowiek miał taki problem i prosili go, aby położył na niego rękę. Pan, wziąwszy go z tłumu na bok, włożył palce w jego uszy i splunąwszy, dotknął jego języka. Taka mała dygresja, bo nie na ten temat rozmawiamy, ale oni oczekiwali, że położy na niego rękę, a on zrobił coś <laughs> zupełnie innego. Tak a propos tych oczekiwań, o których mówiliśmy wczoraj, że Bóg nas zaskakuje, że Bóg jest o wiele większy niż to, co nam się wydaje. I czasami działa niestandardowo, albo bardzo często działa zupełnie inaczej, niż byśmy sobie to wyobrazili. Tak więc włożył palce w jego uszy, splunąwszy, dotknął jego języka i spojrzawszy w niebo, westchnął i powiedział do niego: Efata, to znaczy otwórz się. I zaraz otworzyły się jego uszy i rozwiązały się więzy jego języka i mówił poprawnie.
Wielki cud, wielki cud, niesamowita sprawa, tak? Nagle wydarzył się taki cud, który prawdopodobnie we wszystkich ludziach dookoła wzbudził zachwyt. Ale ja chciałam na tą historię spojrzeć z takiego mojego właśnie prywatnego, osobistego punktu widzenia, dlatego że ja byłam osobą, która miała bardzo duże trudności w wysławianiu się. Nie byłam niemową, nie byłam głucha nigdy, ale kiedy przychodziło do sformułowania jakiejś myśli, mówię takiej wypowiedzi dłuższej powiedzmy niż dwa zdania, kiedy miałam się po prostu wypowiedzieć na jakiś temat, to nawet kiedy bardzo dobrze znałam ten temat i wiedziałam dokładnie, co chcę powiedzieć, bo mój mózg jest tak skonstruowany, że jest bardzo logiczny, tak? Ja jestem taką ułożoną osobą, nie mam problemu z tym, żeby przeprowadzić, że tak powiem, jakiś cykl rozumowania, tak? I od jakiejś tezy poprowadzić do wyjaśnienia i do podania przykładów. I mogę to zrobić. Na piśmie spokojnie umiałam w ten sposób się wypowiadać, że tak powiem, ale jeśli chodziło o mówienie, to miałam duże problemy. Miałam blokady takie emocjonalne, psychiczne, gdzie wydawało mi się, że ja mówię nieciekawie, że mój głos nie jest fajny, że ja nudzę moich słuchaczy. Nie wiem, z czym było to związane. <laughs> Być może coś w dzieciństwie się wydarzyło, być może to, że byłam po prostu nieśmiałą osobą i taką bardzo odczuwającą otoczenie, że tak powiem, wyczuwającą otoczenie. Jak widziałam, że ktoś się skrzywił, odwrócił, spuścił wzrok albo mi przerwał, to dla mnie były od razu sygnały, że ktoś nie chce mnie słuchać. I to oczywiście było sprzęgnięte, że tak powiem, z moim niskim poczuciem wartości. Gdzieś tam wewnątrz czułam, że jakby to, co mam do powiedzenia, nie jest aż tak ciekawe, że nie jestem ciekawą osobą. I jakby to był taki miks, który powodował, że jak już się wypowiadałam, to bardzo się denerwowałam i po prostu po takiej wypowiedzi, powiedzmy minutowej, ja cała się trzęsłam z nerwów. Ja byłam tak spięta, że ja przez tą minutę mówiłam. I to były nienormalne rzeczy. I to były takie sytuacje, które mnie powstrzymywały przed tym, żeby znajdować się w sytuacjach, gdzie mam się wypowiadać. Gdzie to mnie powstrzymywało od tego, by, no nie wiem, jeżeli ktoś mnie zapytał o coś, to jakoś odpowiadałam, wiecie, dwoma wyrazami albo jednym zdaniem i urywałam temat, chociaż mogłam go pociągnąć. Mogłam go pociągnąć, opowiedzieć rzeczy, które się dowiedziałam, o których przeczytałam, które byłyby, wiecie, dużym wkładem w tą dyskusję i mogłyby pomóc mi również w nawiązaniu głębszych relacji z ludźmi. Ale ten strach, to uczucie nieadekwatności, niedostosowania się do mojego rozmówcy, do tego, żeby przekazać mój punkt widzenia, były taką słabością, która no po prostu była chorobą, tak? To był rodzaj choroby. I teraz, kiedy przemawiam na różnych konferencjach, kiedy mówię tutaj, nagrywając filmiki, kiedy prowadzę rozmowy, podcasty, to ktoś może popatrzeć i powiedzieć, no nie, to niemożliwe, żeby ona <laughs> kiedykolwiek miała problemy z wypowiadaniem się. A prawda jest taka, że Bóg dla mnie uczynił taki cud, jak uczynił dla tego głuchego, dla tego głuchoniemego. Bo ja chociaż słyszałam, to nie umiałam mówić. Mogłam używać swoich ust, ale nie mogłam przekazać tego, co myślę. I w tej historii Jezus po prostu powiedział, otwórz się. I ja te słowa bardzo mocno też przyjmuję do siebie, bo to, co Bóg do mnie mówi przez te wszystkie lata, kiedy Go znam, kiedy czytam Jego słowa, to On do mnie cały czas mówi, otwórz się, otwórz się, otwórz się na moje działanie, otwórz się na moją miłość, otwórz się na moje spojrzenie, myślenie o Tobie, o Twojej osobie. Przyjmij to, co jest moją rzeczywistością i puść to, co myślisz, że jest Twoim myśleniem. Ten twój sposób patrzenia na siebie, na świat. Puść to, otwórz się na to, co ja mam ze sobą, co ja przynoszę ze sobą. Weź uzdrowienie, weź uwolnienie, weź swobodę w wypowiadaniu się, w słyszeniu, w mówieniu, w komunikowaniu się. Jakby Bóg mówi, otwórz się, czyli zaistniej, zacznij świecić, zacznij istnieć. Nie chowaj się, tylko bądź sobą, bo jesteś wartościowa. I ta historia, oczywiście ona mówi o uzdrowieniu fizycznym, ale w moim przypadku to było uzdrowienie emocjonalne, to było uzdrowienie mojego poczucia wartości, uzdrowienie wewnętrzne, którego doświadczyłam, którego cały czas oczywiście doświadczam, bo ja się uczę, nadal mam pewne trudności, czasami z przebiciem się, wiecie, jak jest na przykład jakaś dyskusja i żeby przebić się ze swoją opinią, ze swoim głosem, trzeba być takim zdecydowanym, trzeba wejść odpowiednim tonem i wysokością tonu głosu, żeby mnie zauważono. Mam z tym trudności, <laughs> nie umiem jeszcze tego robić. Czekam zazwyczaj, aż ktoś zrobi mi przestrzeń, a ludzie często nie robią przestrzeni. Więc nie umiem być taka, wiecie, przebojowa czy agresywna, chociaż czasami powinnam, tak? Czasami powinno się przebić z uwagi na to, żeby poprowadzić jakiś wątek dyskusji we właściwym kierunku. Powinno się z autorytetem po prostu przejąć się jakby kontrolę nad tym, co się dzieje. Ale Bóg pracuje nad moim sercem i On mnie rozciąga i On mi pokazuje, daje mi takie sytuacje, żebym robiła małe kroczki. I uzdrawia mnie coraz bardziej i otwiera mnie coraz bardziej i coraz więcej też ze mnie wypływa. Dzięki temu też nagrywam te filmiki, nagrywam podcasty. Korzystacie z tego, że Bóg mnie uzdrowił, że mnie otworzył.
Im więcej mi otwiera, tym więcej ze mnie wypływa i tym większym błogosławieństwem jestem dla świata. A więc Boże, my potrzebujemy Twojego dotyku, potrzebujemy, żebyś Ty nas otworzył, żebyś Ty nas uwolnił z naszych różnych słabości. I ta historia dzisiaj, którą czytaliśmy, ona pokazuje, jak łatwo jest dla Ciebie przejąć kontrolę nad naszym życiem, kiedy my się Tobie poddajemy. Chcemy dać się poprowadzić do większej wolności, do większej swobody od naszych słabości, od naszych chorób, od naszych takich ograniczeń w osobowości, w charakterze. Chcemy doświadczać tej wolności, byśmy mogli słyszeć, żebyśmy mogli mówić, żebyśmy mogli wyrażać, komunikować to, co Ty w nas zapisałeś, co w nas wkładasz, tak żeby świat mógł zobaczyć Ciebie właśnie przez nas, żeby mógł Ciebie zobaczyć i rozpoznać Twoje unikalne cechy, tą część, którą zapisałeś w nas, którą chciałeś, żeby też była objawiona światu, by świat Ciebie poznał, Boże, lepiej, żeby poznał Twoją miłość. I my chcemy być takimi ludźmi, którzy przyjmują to uzdrowienie, przyjmują to, otwierają się i idą dalej i wielbią Ciebie za to. Wielbią Ciebie za te cuda, które czynisz w naszym życiu, Boże. Amen. Ciekawa jestem, czy Bóg Ciebie również otworzył w jakiejś dziedzinie życia. Po prostu wypowiedział te słowa, po prostu był z Tobą może przez bardzo wiele lat i Jego zachęta, nieustanna zachęta i obecność sprawiły, że teraz jesteś w innym miejscu i funkcjonujesz swobodnie w obszarach, w których kiedyś byłeś ściśnięty i zniewolony. Proszę, koniecznie napisz w komentarzu. Wszyscy uwielbiamy czytać doświadczenia i świadectwa. Nie zachowuj go jedynie dla siebie. Podziel się nim. I widzimy się jutro z Panem Bogiem. Pa, pa.